Cześć, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z Wami Jadson.
I Doman, bonjour.
Dzisiaj dość nietypowo, ponieważ sprawdzimy gadżet w zasadzie dla dzieci, dla tych najmłodszych. Będzie to pióro interaktywne Kakadu. No i dodatkowo sprawdzimy na książeczkach, które w tym momencie są dostępne, bo jest jeszcze jedna, ale ona chyba dopiero jest w przedsprzedaży. Tak więc tak, póki co tak.
Całą kolekcję masz? Szacun.
Oczywiście pióro możemy kupić pojedynczo, jako same pióro i dokupić sobie książki, bądź możemy znaleźć jakiś zestaw. Ale skupmy się na samym piórze, bowiem w opakowaniu znajdziemy właśnie wspomniane wcześniej pióro, kabel USB, mini USB z ładowarką, kartę pamięci 8-gigową, która jest docelowo wsadzona już w pióro. Karta jest po to, że jeśli wychodzą jakieś nowe książki, które nie były wgrane od nowości na to, będziemy musieli sobie pobrać po prostu tą książkę i zaimplementować na kartę, dorzucić do pióra, no i wtedy będziemy mogli w pełni korzystać z interaktywności tych książeczek właśnie z tym piórem.
Fajnie.
Ok.
Fajnie, fajnie.
No i jest oczywiście jeszcze instrukcja obsługi. Zanim przejdziemy do samych książek, może skupmy się na tym, co jest najważniejsze, czyli pióro, bo bez niego one pozostają samymi książkami, tak więc no jest to nieodzowny element zestawu. Weź sobie do ręki, zobacz, bo to jest twój pierwszy kontakt w zasadzie z tym piórem. Tak, na dole mamy czujnik optyczny.
No powiem Ci, że wykonane jest naprawdę w porządku. Czuć, że te tworzywa są przyjemne. Jakby dziecięca dłoń miała sobie wziąć, no to jest to przyjemne i podejrzewam, że przyjemne i do trzymania, i do zagryzania, jak to dzieci mają niestety w zwyczaju sprawdzać wszystko swoimi dziąsłami, bo zębów jeszcze nie mają w większości, te najmłodsze.
Znaczy u mnie akurat tak nie było, mała może nie wszystko, nie gryzła tak wszystkiego, bardziej słomki ewentualnie w jakimś napoju jak miała. No jest to wykonane oczywiście z tworzywa sztucznego, odpornego tworzywa sztucznego, zarówno na zarysowanie, jak i na upadki, bo no przy małych dzieciach musimy być pewni tego, że to upadnie nie raz, nie dwa.
No to na pewno.
A przechodząc do wyglądu na, że tak powiem, z jednej strony mamy logo Kakadu wraz ze śrubkami, z drugiej mamy głośnik, włącznik, przewijanie do przodu, do tyłu, zatrzymanie, jeśli byśmy sobie coś odtwarzali z tego pióra. Mamy oczywiście diody informujące o tym, czy działa przycisk reset. Na boku mamy przyciski do podgłaszania, przyciszania tego głośnika. Z drugiej strony mamy gniazdo słuchawkowe, gniazdo do ładowania mini USB. Szkoda, że jest mini, bo niestety musiałem się wspomagać wczoraj szukaniem pudełka.
Dużo starsza technologia.
Tak, no i pod zaślepką mamy slot na karty pamięci. Wydaje mi się, że obsługiwane są tylko i wyłącznie do 8 GB, bo taka jest w zestawie, większej nie wsadzałem, bo tu już miałem zaimplementowane te książeczki. Tak więc Na chwilę obecną nie musiałem jeszcze nic robić. Najprawdopodobniej przekonam się o tym, jak wspominałem wcześniej, przy tej nowej książce Boże Narodzenie wraz z kolendami. Ona chyba tak się będzie dokładnie nazywała.
Kupujesz?
Tak, kupię, bo mała bardzo lubi śpiewać, tak więc będzie to, też będzie mogła się tym automatycznie pobawić.
Ta mała lubi śpiewać. Dla siebie to bierzesz.
<laughs> W tym momencie książki, jakie są dostępne na rynku, są to 4 pory roku, słownik angielski.
Odmień być. Nie odmienisz.
Co?
Być.
Później. <laughs> Kim zostanę, gdy dorosnę?
Chyba nie zrozumiał, o co mi chodziło.
Zrozumiałem. Pierwsze litery, zwierzęta świata i
I zwierzęta domowe.
zwierzęta domowe. Tych jest akurat bardzo dużo u Ciebie.
No, u mnie są trzy takie jedne, trzy takie inne. Nie, jedno inne, trzy takie. O panie kochany, u mnie na tych, co na okładce dużo jest.
Dobrze. Wiesz co, w zasadzie możemy je położyć, żeby widzowie też widzieli kadr, na czym polega w ogóle cała zabawa.
Nas. Cały fenomen, na czym polega Kakadu, bo Kakadu to mi się kojarzy ze sklepami zoologicznymi.
Musimy włączyć, oczywiście, i przede wszystkim, żebyśmy mogli zacząć korzystać z jakiejkolwiek książki, musimy ją szczytać. Czyli musisz ją otworzyć i tu, gdzie masz włącznik, musisz przystawić tam pióro.
No, otwieram. To pióro?
Tak.
Widzę, słyszę, poznaję. Zwierzęta domowe.
I w tym momencie ona szczytała już książkę.
Koń. Horse.
Horse?
Jak naciśniesz na obrazek, to wyda dźwięki.
Pryszalony.
No te dwie książeczki są akurat dla takich mniejszych dzieci.
Co to za zwierzę?
Koza.
Koza. Tu masz...
Koza.
Tam?
Ja ci będę... Burzykowski?
Króweczka.
Cow.
Czemu raz po polsku, raz po angielsku?
Bo on tak dotyka. Bo masz podzielone. Masz i po polsku, i po angielsku.
Świnka.
Świnia. Pig. Pig.
Pyk, pyk.
Bo to musisz raz dotknąć i ten.
Czekaj, damy jakieś trudne, damy jakieś trudne. <laughs>
Kurwa, indory. <laughs>
Gad.
Turkey.
Zajebiste. O! To będzie najlepsze.
No a co to?
<laughs> O!
A, podpowiedziałeś mu.
A donkey.
Donkey.
Bardzo ładnie.
To będzie nudne, to będzie nudne. O, to ciekawe.
Chomik.
W życiu nie wiedział.
Jakiś ptaszek.
Ale jaki?
Canary.
Canary?
Nie miałem.
Zajebiste. O, tu jest jeszcze lepsze.
Dokładnie tak samo robisz z tą książeczką.
A, najpierw muszę sczytać, tak?
Musisz ją szczytać.
Widzę, słyszę, poznaję. Zwierzęta świata.
Dobra, panie Danielu, zwiększamy poziom trudności.
Chimpans.
Monkey.
Bo tu jest i po polsku, i po angielsku, nie?
A, małpa.
Jaki hipcio zajebisty!
To chyba pierdzi.
Nie, hipopotamy dziwne takie odgłosy wydają.
Widzę, że to łapie generalnie z dużej odległości, nie?
Hipopotam.
Tak, jak przytrzymasz, to wtedy ona się tak zacina w
Połowę strony, nie? Jakiś tygrys, lew. W ogóle tygrys i lew. Tygrys i lew są jak postacie w Dragon Ball. Patrzymy, pokażę do kadru. Tygrys i lew są jak postacie w Dragon Ballu, gdzie wszystkie mają takie same twarze, tylko im się włosy zmieniają. <laughs> No tak, Son Goku, Vegeta, nie? <laughs> Kurde.
Tylko inna fryzura.
Tylko inna fryzura. Pokaż, lecimy dalej. O, delfin. Foka. Konik polny? A no w sumie tak, koniki polne.
No, a jak jest po angielsku?
W życiu nie wiem.
Grasshopper.
Grasshopper.
Grasshopper, no tak.
Grasshopper. O, dzięcioł będzie Woody Woodpecker. Ale takie słodkie.
Ale to głośnik w tym piórze, tak?
Tak, tu jest głośnik i z tego się... O! Teddy bear. O!
To jakiś dzik?
Dokładnie.
Warthog? Warthog?
Boar.
Boar.
Boar. Kurde, jak modlitwa islamska jakaś.
Ale one tak naprawdę, człowieku, raz się wystraszyłem u siebie tam na wsi, jak zaczęły mordę drzeć.
Deer. Dobra, dobra, no.
To są właśnie takie te podstawowe książeczki dla mniejszych dzieci, no to już masz te książeczki bardziej trochę zaawansowane,
Nie, działa, naprawdę działa. O, panie, tu się dzieje. Pokaż, pokaż mi to.
bo tu dodatkowo oprócz tego, co znajdujesz tu, czyli klikniesz sobie na przykład na to, to masz jeszcze zagadki.
Pierwsze litery. Jak koło.
Gdzie zagadki?
Czyli zagadki masz tu.
No damy tak.
Wskaż literę T.
<laughs> Gdzie to jest ty?
Tu.
Tak, to litera T.
No i kurde, dziękuję bardzo. No. Czuję się od razu lepiej, jak ktoś mi tak pochwali.
Tak więc,
Co?
bo tu musisz ją przerwać. Najlepiej szczytaj sobie ponownie.
Pierwsze litery.
I to tak dziecku tłumaczysz, jak to działa? Czy ono tak automatycznie wszystko działa? W sensie robi?
Wiesz co? Te przyjechały nam dość niedawno, tak więc tych się jeszcze uczymy. Tamte już jest w stanie powtarzać automatycznie, jak już
Port. La.
Ulala.
usłyszy dźwięki, nie?
Mhm.
No i plus powtarza zarówno po polsku, jak i po angielsku, co od razu
Mhm.
Posłuchaj piosenki pod tytułem Litery, którą śpiewa Marysia.
uczy jakichś tam wyrazów na początku.
Jak piosenka na czekanie, jak czekasz.
Na ulicy i w przedszkolu, nawet w sklepie i w urzędzie.
O, i w urzędzie nawet.
W telefonach, w komputerach, one są po prostu wszędzie. To litery, takie znaki, które się zmieniają w słowa. Gdy je poznasz,
I mogę spauzować też tutaj, jak widzę na tym.
Mhm.
I wznowić na piórze.
Dokładnie tak.
Nie no, powiem Ci, że działa to dobrze. To też fajne jest to, że patrząc na tą pierwszą książeczkę dla najmłodszych, że jest duży obszar, żeby dziecko sobie mogło kliknąć, nie? Gdzie co się dzieje. Tutaj już wiadomo, tak jak mówisz, to jest dla starszych, a jest gdzieś jakoś zaznaczone, jaki wiek jest przewidywany do tego.
Wiesz co? Od 3 lat bodajże do 6.
Nie, bo na przykład, wiesz, na książce moim zdaniem powinno być też taka sugestia, nie? Ale na książce nie widzę.
0,3 jest przekreślona, tak więc od 3 lat wzwyż. No moja mała ma w tym w zasadzie za miesiąc kończy 2 lata i te małe książeczki, które teoretycznie też są od dopiero trzeciego roku życia, już ogarnia bez żadnego problemu.
Mhm.
Widzę, słyszę, poznaję.
Działa od razu, to jest fajne.
A najważniejsze to cena, jeśli chodzi o te zabawki interaktywne przede wszystkim u dzieci. No to tak, jeśli byśmy szukali na stronie producenta, to jest drogo.
No.
Jest pieruńsko drogo, bo za te pióro na promocji zapłacimy 200 zł.
To jest samo pióro.
Za samo pióro. Jeśli sobie przegrzebiemy Allegro czy coś innego, za samo pióro jesteśmy w stanie zapłacić 130-120 zł.
Ale nowe czy używane?
Nowe, nowe. Już w jakimś pakiecie jesteśmy nawet w stanie w okolicach 200 zł złapać. Plusem jest to, że książki są niedrogie, bo jeśli kupimy pióro, dajmy na to za te 130 zł, no to książki no nie są drogie, bynajmniej ja nie odczuwam, że to jest jakiś wielki wydatek dla dziecka, bo jedna książeczka to jest w okolicach 25-30 zł, w zależności jak dobrze poszukamy.
Mhm. No, to na przykład taka?
Za te cztery, te duże, w tym momencie kupowałem je w pakiecie, zapłaciłem 99 zł z jakimś groszem.
No to nie jest dużo, bo książki same w sobie są drogie ogólnie, nie? Te książki dla dzieci jakieś obrazkowe, więc muszę przyznać, że faktycznie nie jest to jakaś mega, mega duża inwestycja, a podejrzewam, że pewnie, tak przechodząc już trochę może do obsługi i korzystania przez najmłodszych, że sporo zabawy ma twoja córka z tym, nie?
Mhm. Tak, no mówię, to jest dodatkowo, no nie jest to jakaś durna zabawka, którą z kolei kupimy, która będzie brzęczała, tylko jest to zabawka, która czegoś faktycznie będzie starała się nauczyć.
No tak, tak.
No i jest to bezpośrednia konkurencja dla starszego chyba już na rynku Albika, No jest to też pióro interaktywne, które ma zdecydowanie więcej książek w swojej ofercie, ale zarówno i same pióro, i same książki są droższe.
Ja nie znaję. Mhm.
Nie mam w tym momencie jeszcze porównania, jak to wygląda te pióra między sobą, jeśli chodzi o jakość wykonania samego pióra, o jakość wykonania książek. Jak one się różnią? Będę miał oczywiście w listopadzie, bo to pióro też jest również zamówione, tak więc na urodziny je dostanie. No i wtedy być może, jeśli byście chcieli, mówię dla tych osób, które mają małego bąbelka w domu i chciałyby się czegoś dowiedzieć między tymi
Różnice pomiędzy tymi piórami.
piórami dokładnie tak, to postaramy się to nagrać. Wydaje mi się, że jest to ciekawa opcja, zwłaszcza że no nie wydamy na to majątku, a dziecko będzie miało zabawę nie na chwilę, ale na dłuższy moment, gdzie faktycznie wraz z wiekiem będzie mogło dalej korzystać z tych książek.
Nie, no tak, bo to tak jak wspomniałeś, fajnie jest podzielone, są książki dla bardzo małych. O, i bardzo przyjemny lektor jest. Też widzę, że to jest lektor i lektorka, ale też widzę, że tutaj to jest w ogóle chyba polskiego wydawnictwa to Kakadu, nie?
Lektor i lektorka.
Bo tutaj jak obserwuję sobie, wszędzie widzę są Polacy, jeżeli chodzi o...
Bardzo możliwe. Wiesz co, docelowo ich strona to jest UPO.
Tu jest, widzę kakadujedność.com.pl. Więcej na stronie o tym.
No ja z reguły zawsze jak wpisuję Kakadu, to wyskakuje mi ta strona. Jak szukam książeczek czy czegoś,
Może ktoś się dobrze po prostu, wiesz, ktoś się da, weź wpisz kakadu.jedność.com.pl.
niech będzie tu. kakadu.jedność.com.pl
Napisać jedno .com.pl.
UPO.
A, czyli to jednak to jest to, dobra, to już zmienili może sobie jakoś rebranding zrobili. Nie no.
O, no i tej jeszcze nie mam. Boże Narodzenie z kolendami, nie?
Mhm.
No to
No to 34 zł pewnie plus przesyłka, nie? Czy to jest jakoś tam...
wiesz co, nie wiem, bo ja zamawiałem z Allegro, tak więc nie powiem ci.
A, okej, no tak, tam jest smart, więc trochę łatwiej. Bardzo przyjemne są te książki, jeżeli chodzi o ilustracje, dobrze wykonane, sztywne, więc nawet tam młodsze dzieci nie powinny uszkodzić, nawet te tutaj większe widzę. No i przyjemne to pióro jest w obsłudze, proste, banalne wręcz bym powiedział.
Banalne.
Powiem Ci, że no za naszych czasów takich nie było. No.
No nie, no a w związku z tym, że i mam tego sporo w domu różnych zabawek, bo dziadkowie czy ktoś, jak ktoś zawsze przyjdzie, to kupi jakieś pierdoły, to z reguły wolę, żeby właśnie dostawać coś w tym stylu, czy nawet dostać bazę, pióro, a książki już sobie podokupujemy z czasem.
Klasyka, klasyka, no. Mhm.
Tak więc no, uważam to za bardzo fajne rozwiązanie. Małej się podoba na chwilę obecną, mimo wszystko no, na te książki chyba nie wiedziałem docelowo, jakie one będą. Chyba jest jeszcze za mała, ale te dwie a propos zwierząt świata i zwierząt domowych naprawdę robią robotę.
To niedługo będzie korzystać, nie?
Jestem zainteresowana, czasem usiądziemy, to szczytuję wraz z piórem, co się dzieje.
Nie no, słuchaj, no dzieci szybko chłoną wiedzę, więc to, że masz tutaj trochę po angielsku, trochę po polsku, no to tylko na jej korzyść zadziała.
Zdecydowanie.
No co, jeśli rozważacie kupno jakiejś zabawki dla swojego dziecka, dla dziecka znajomych, czy siostry, brata, no uważam to za bardzo fajne rozwiązanie. Tak jak mówię, sprawdzimy jeszcze Albika, jak on będzie wypadał w porównaniu z tym piórem. Na chwilę obecną ja polecam, nie jest to niesamowicie duży wydatek, bo za 200 zł można zrobić naprawdę świetny prezent, już dodatkowo z jakąś książką, a nie z samym piórem interaktywnym.
Kakadu. Tak jest. Wielofunkcyjne urządzenie, które odczytuje teksty i dźwięki zakodowane na stronach książki, to innowacyjny system nauki i zabawy w jednym. Tak w skrócie, bo jeszcze więcej można by tu czytać. Kompatybilne ze wszystkimi książkami oznaczonymi Kakadu.
Tak, mamy 2 lata gwarancji, można rozszerzyć do 3, coś tam na stronie trzeba się zarejestrować, ja jeszcze tego nie robiłem.
Mhm.
Z Wami dzisiaj Adson
I ja. Dobra.
i Kakadu. Kakadu to mi się z papugą kojarzy zawsze.
Siema. No to mi właśnie ze sklepami zoologicznymi Kakadu, bo też są takie, o ile się nie mylę.
Też są.